Wisielcowa, co ty robisz? Nie marnuj alkoholu.
Freedom.
Przypisz tancerza, dawaj tutaj tą Gretę pieniężną. A tutaj Młotka będzie. Przypisz tancerza, Młotka. Proszę bardzo.
Wata, Bima, Lina Renia.
Ten jak hajsem rzuca. Przypisz tancerza, tutaj Wisielcowa na barze. Trzeba będzie... Co to za ko- Co tam się działo? Czemu ten koleś chodzi nagi? Czy on sobie sam robił dobrze?
Dua. Oh, Kalimpo.
Dude, co z tobą? Aha, dobra, nie, poszedł się umyć, nie ma problemu. To nie, że prysznice są w środku, jakby doceniam, że oszczędzasz moje pieniądze i moją wodę. O, człowiek dywan przylazł. Skorzystał z lampy, no tak to trochę wyglądało. Dobra, ja wstanę. A nie, on jest stuknięty, to jakby normalne, że tak skończył. <gasps> czterysta żeśmy zarobili!
Ah, go on.
A i wszyscy się na tej platformie bagują. Co ta młotka? Rozbij to, może będzie dodatkowy pieniądz z tego. Ja się pytam, kto to wszystko posprząta. Chyba jest zbyt zmęczony na to. No dobra, to do spania, dziadek. A ja przestawię tego wielkiego meteoryta gdzieś. Nie mogę? Czemu nie mogę ruszyć meteorytem? Muszę mieć więcej tancerek i muszę mieć więcej pań sprzątających. <laughs> You know, będzie dobrze. Ale to yy, zaczynasz w sensie jutro masz egzamin, czy dopiero się zaczynasz uczyć? Ja nie mogę tego przestawić. Muzyka najsuper. Zarobiliśmy trochę pieniędzy, kupi się lepszą. Ach, dopiero się zaczynasz uczyć, dobrze. I światło kupię jakieś w końcu. Spoko, wszystko się ogarnie. I jeszcze trzeba zapasy w drinkowni uzupełnić.
Oświetlenie. Patrzcie, takie romantyczne świeczki. Choinkę, o, lampę można. Duszki! <laughs> Idealne do klubu tego typu. Nie no, może damy jakieś takie, wiecie, przy barze coś. Na razie takie najtańsze, bo bieda trochę. Albo czy tutaj w tej części są jakieś takie, wiecie, światła typu, że jakieś tam latają e, kolorki, serduszka i tak dalej? Czy to nie ta część Simsów? Można zmienić kolor światła, dobrze. Są, ale gdzie są? Są stojące takie, dobra. To takie? Takie disco. No właśnie o tych disco mówię, tylko że co to urwał jest? Dobra, ale gdzie je znaleźć? Jak one wyglądają? Czy to są te rzeczywiście, te, te one takie? Są w sprzętach. Dobra. Tu? Zegary. Drony. Słuchajcie, jedyne co mnie stać to chyba po prostu LEDowa żarówka. Przynajmniej na razie. Pokaż wszystko, dekoracje, zwierzaki, oświetlenie. Chyba że tu jakoś w sprzętach. Pa, Danionku! Tak, lampka na korbkę zostaje. Słuchajcie, to na razie zróbmy co jest. Po prostu najtańsze takie do sufitu pomalujemy na czerwono. I będzie. Dobranoc, Mariuszku.
Kolor, intensywność. To pomieszczenie. Myślę, że to będzie idealnie. No i perfekt. Stary, co ty tu robisz? Zamknięte. Otwarte? Co jest grane? Halo? Miało być otwarte od dziewiętnastej.
Bros. Physical Hain. Iroquois Refsig.
A nie, chyba ich po prostu pobździło. Tak se wpadli na chwilę. A ten się zaciął. To jest Bill Cosby, wilkołak. Wielce prawdopodobne. Ze Spotkajmy się były jakieś lampy dyskotekowe razem z D J-em. Przy kanapach jest światło tutaj. Możemy tutaj zmienić co najwyżej kolor oraz intensywność to światło. Możemy dać takie, wiecie, zimne niebieskie. Albo białe, czerwone. Zimne niebieskie i zrobimy tak? Czy tak? Tak będzie ok. Dobra. I będą disco, disco światło, może jakaś D J-ka. Mm. Czekajcie, zobaczę, gdzie one są tak ogólnie. Szukam po prostu przez dodatek. Pokaż wszystko i to było spotkajmy się, tak? Wiejska, uniwersytet, cztery pory, spotkajmy się. Są parkiety do tańczenia, jest D J-ka rzeczywiście, tylko na D J-kę na razie nie mamy miejsca. Są różne bary, ozdoby i po prostu jakieś lampy. Kawiarnia. Na takim stelażu. W sensie, że to.
A nie ma takiej, żeby zawiesić? Ale lipa. Jak ja mam z tego skorzystać? Aha, bo to muszę sobie tak i to wtedy to... Tylko stojące. To musiałabym to jakoś tak tu ustawić potajemnie. I udawać, że jest okej, nie? Trochę lipa, ale spróbujmy. Będą się jeszcze bardziej zacinać simy, ale to nic. Automatyczne przełączanie. Wyłącz, włącz. Ale to, to nie robi żadnego wzorku. Nie widzę tutaj, żeby coś takiego było. Kłamczycie, czaty. Nie działa. Więcej rur. Ej, mamy stół do tańczenia. <gasps> Summer Holiday dzwoniła, ja przegapiłam. No nie wierzę. Trudno, najpierw się trzeba ogarnąć, słuchajcie. Ach, nie włączyłaś tej lampy, dobrze. To zaraz jej poszukam jeszcze raz, tylko ogarnę sobie Sima. O nie, on jest głodny. Jeszcze kibel zepsuł. Się nawodni przy okazji. Jeszcze trochę. <laughs> Huszy, mama do mnie, co takiego oglądasz, że się ciągle śmiejesz. A taką ja <laughs> youtuberkę, która buduje burdel w grze dla dzieci i zatrudnia swoich widzów. <laughs> Pozdrawiam bardzo serdecznie. Nie youtuberkę, ja jestem streamerką. YouTube to przeszłość. Napraw, napraw ten kibel. Nie stać się na, te, na dodatkowego pracownika tutaj. <laughs> Pozdrawiamy mamę bardzo serdecznie. To jeszcze raz te nieszczęsne lampy, które postawiłam i schowałam, bo stwierdziłam, że nie działa. Nawet wiem, gdzie one były, także... Albo przynajmniej tak mi się wydaje.
Gdzieś było to cholerstwo. Już mnie nie stać, bo... <laughs> A, w dupę jeża. I, idę coś zjeść na mieście. Chyba że to w końcu uda mi się rozbić. Proszę to rozbić. Nie, najpierw kibel muszę naprawić. Co za zło. Ale przynajmniej nauczyłam się majsterkować. I on nic nie może z tym. To przekształć to. A, i dopiero teraz mogę to przestawić? Jaki kosmos, dobra. To spróbuję teraz to rozbić. <laughs> Jakie złoto! O, wdzięk. Nie może tego rozbić z jakiegoś powodu. <laughs> Dobra, czy ktoś może grilluje w parku? Darmowe jedzonko jakieś, albo nie wiem, może ktoś tu gdzieś mieszka. Tu na przykład, zmień strój. Może pójdziemy na obiad do kogoś, bo mnie nie stać na to, żeby sobie ugotować. <laughs> Ej, to są Simsy cztery, nie zdziwiłoby mnie. Tu jakieś Laurenty mieszkają, patrzcie. A to co to jest? To Willa Wagina, to nie, to idziemy tutaj. O, my, wyglądają jak gościnni ludzie. O, zaprosimy ze sobą Summer. Co mnie wygonią? Nikt mnie nie wygoni. <laughs> Tak, w willi Waginie stary powinien mieszkać, też mi się tak wydaje. Postrzelona chyba nie mam tyle punktów, żeby kupić celem mile widziany. A może coś będą mieli gotowego na stole? Chipsy są darmowe? Zapukaj do drzwi. Jaki przerażony. Proszę wejdź. Robić jakiś obiad może? Halo? Zaparz herbatę, nie mogę.
O, tu jest jakiś barek. Przyrządź sobie drinka. Nie, tam, żarcie dawaj. Zjedz coś na szybko. Jogurt, to się źle kojarzy. Dajesz chipsy. No i widzicie, nikt mnie nie wygania. Co prawda nie mogę gotować, ale wyżrę im chipsy. Wiem, w takim razie mogłam zeżreć z baru. A nie wiedziałam, że są za darmo. Ile one najadają? To kurde, darmowe żarcie. Bierz jeszcze jedne. Fancy ten dom, nie? Się w dupach poprzewracało. No i proszę, i sim cały zrobiony. Gdzie ta Summer?
Yeah. Sawada.
Dobra, może są bogaci, ale są totalnie pierdolnięci.
Uh-huh. Uh.
Trochę deszczu im odwala. Summer, gdzie jesteś? Summer? Okej, jakiś dzieciak. Ona łazi za dzieciakiem. Podejrzane. Jak nic łazi za dzieciakiem. To takie schody w ogóle w domu buduje. Summer, bo ja chciałam z tą porozmawiać. Co? Poproszę o pokazanie stroju? Przyjazne. Popraw humor. Trzeba ją zbajerować. Bagieto to jest dobry plan. To nie wiem, nastolatkę im buchnę, nie? <laughs>
Maypick Yimbara.
Oh, you're deaf.
Chociaż Summer też nie wygląda na biedną.
<laughs> Benefi.
Eh?
<laughs>
Zabawne.
Sawaduloi. Abim Kapani Baruda.
Opowiedz jej dobry dowcip.
Ziragua Panarb. Fiziquabe.
Ale ona przy okazji wygląda na tępą, także wiecie, powinno być łatwo.
Nabora. Shuzzle?
Huh.
Tribal Dorm.
I nastolatkę później zatrudnić.
Alawini?
Wiadomo, za odpowiednio mniej kasy, bo na stażu będzie, to
Camus Bantrip. Yeah.
Fralis Griga.
czas się zaraz do roboty zbierać.
Disgrosal.
Ugh.
Shamagra Brahe.
Ah.
Gana Benu.
Przyjazne.
Korani Zimze. Bayumi.
Zapytaj o stan zdrowia.
Rafi.
O tak, bardzo przyjazny.
Haryam Pashushi. Yikla Shippy. Bimia.
What's up, Jim?
<laughs> Zombo.
Ah, Bombadoy.
Plone. Zorbo. Taki Boo!
Oh.
O, nie musisz bać się ode mnie wyłapania czegoś paskudnego.
What's that tree?
Ej, dopiero się poznaliście, a już wiadomo.
Yappa Vilpa Brehe.
Syrena, syrenia kołysanka.
Benu.
Czarująca kołysanka. Dajesz ją, to przestraszona, no powinna być. Idę jej zaśpiewać kołysankę, idziemy do roboty.
<laughs> Yabahorn.
Uh. Oh.
O! Uwiodłam ją! To jeszcze wręcz jej kwiota.
Oh, Lampina.
Daj jej kwiota, może ona odda ci swój wianek. Peron dziewięć i trzy czwarte! To miejsce jest niebezpieczne, ja stąd idę. Co tam się wydarzyło? Idziemy klubem się zająć. Weźmiemy ze sobą Summer. <laughs> Tak jak się pani czuje, może dla mnie pani pracować. Lady Prismatic już nie zdąży do morza. <laughs> O, rety. Proszę, już pracownicy niektórzy przyszli. Zaraz wszyscy będą się bać, bo burza. Co, on sobie stoi tutaj w deszczu, ale nawodnienie mu spada. To się weźmiemy, wykąpiemy. Szybki prysznic. Zaraz przetestujemy klub ze striptizem. Brakuje kogoś. A nie, jest młoteczka. Dobra. Pasuje jeszcze barmankę jakąś zatrudnić. Nie, każdy sobie sam znalazł swoje ulubione zajęcie. Bardzo mnie to cieszy.
Oh.
Zisamba.
To zatrudnimy jeszcze ciecia jakiegoś. O! Proszę. Będą do siebie pasować, tylko jeszcze im ubranka wymyślę. I tancerza. Chwila, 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 tancerza. Teraz pana tancerza. Patrzcie, ten wygląda taki, wiecie. Bierzemy. I Sofia wygląda, jakby chciała pracować w naszym miejscu. <laughs> Może Minerwę. Panią przyjemniaczek. Nie, brzydka jest. Same jakieś kiepskie ryje. Lady Pomidor! <laughs> Siema, Dusia Podusia. Czy pracownikom trzeba płacić? Trzeba niestety.